Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem na Pradze Północ przy ulicy Łochowskiej trzydzieści siedem i właśnie już za chwilę wraz z mieszkańcami będę ukwiecał praskie podwórka. Jest tutaj wiele, wiele do zrobienia, ale mam nadzieję, że właśnie przy współpracy z firmą Legutko uda mi się ukwiecić tych podwórek jak najwięcej, na czym naprawdę bardzo, bardzo mi zależy. Zajęcia będą w formie warsztatów, czyli troszeczkę edukacji, troszeczkę, troszeczkę zabawy. Bardzo mi również zależy na tym, żeby tą zieloną kulturę krzewić w zasadzie na wszystkich płaszczyznach. Mam nadzieję, że do, przyjdą ludzie po prostu młodzi, starsi, rodziny. Bardzo, bardzo mi na tym zależy. Zobaczymy. Słuchajcie, no trochę się stresuję, zresztą nawet widać chyba w głosie troszeczkę słychać. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby, żeby ta moja pierwsza akcja wypaliła. Tutaj mamy naszych głównych bohaterów, czyli rośliny. Od firmy Legutko pójdzie proszę, co tutaj mamy? Mamy orliki, kocimiętkę, łubin trwały, rudbekie. Co tutaj jeszcze mamy? No słuchajcie, roślin jest naprawdę dużo. One wszystkie są podobne. Spójrzcie proszę, bo to są jeszcze maluchy, ale będzie pięknie. Goryczka. Słuchajcie, jest tych roślin. Będziemy się upiększać. Myślę, że należą się wielkie podziękowania dla mieszkańców, ponieważ bardzo, bardzo licznie się zaangażowali w to. Było naprawdę te kilka godzin, było bardzo fajnie.
I, y, i panie, tak, panie. Panów na razie nie ma, <laughs> że panie do nas dołączyły. E, dziękuję ślicznie Rafałowi Grabiasowi, Gabrysi Szóstek, e, i, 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 że mo- mogliśmy tutaj to przygotować. Mam nadzieję, że będzie Wam to służyło. dwudziestego siódmego maja zawsze obchodzi się Dzień Sąsiada.
Czy mam pokazać? Proszę panią.
Jak to będzie wyglądało?
Tak? E, to jest żurawka. E, ma, ma takie e, pomarańczowe kwiatki e, i musimy ją posadzić w takiej odległości. E, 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 od, e, ja,
Ale papierosy tutaj to tak słabo.
słuchajcie, o taka gdzieś odległość. No ale my widzę, że coraz więcej mieszkańców jest, no to to.
Bardzo dobrze. Myślałam, że ten, chodź tutaj.
Jedni potrzebują łopatki, a ja mam pa- moje palce zawsze robią
O! Tutaj y, pani radna też pracuje i nawet dzieci tutaj zostały zaangażowane do sadzenia.
Wszyscy, wszyscy tutaj są.
Mhm.
Niech ten czas razem spędzony będzie po prostu przyjemnością. Jak będzie coś źle, to ja swoim wprawnym okiem poprawię.
Nie, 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 tutaj za,
Nie stresujcie się, po prostu wsadźcie.
tutaj za blisko, tutaj już nie. Nie, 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 tutaj już zostawiamy.
<laughs> Niech...
Dobra? Chodź.
Słuchaj... <laughs> Słuchajcie.
A jak nie będzie premii, to ja wiem.
Będzie dobrze, będzie dobrze, naprawdę.
No to zobacz, to robimy tu, tu. I będziesz
Bardzo się cieszę, że możemy angażować, bym powiedział, trzy pokolenia już dzisiaj tutaj mamy.
Już, już,
O, właśnie, naj, najmłodszego uczestnika też mamy. O, brawo!
Super.
Brawo, słuchajcie, no nie ma nic lepszego.
Ekstra, prawda? Tutaj nam poszło.
Bardzo fajnie, bardzo się cieszę, że mamy...
Dobrze, to teraz co? Teraz tu? Zobacz, teraz tu robimy dziurkę.
Dawaj tutaj, o.
Tak?
No i słuchajcie, muszę wam się pochwalić. Spójrzcie proszę, jak to już pięknie wygląda tutaj. Za chwilę wam opowiem troszeczkę więcej. Spójrzcie proszę. Tutaj mamy taki nieciekawe, ale kolejne dwa skwery. Spójrzcie proszę, jak pięknie rośliny zostały posadzone. Bardzo dużo mieszkańców było. Były, były tak jak zapowiada, zapowiadali yy, mieszkańcy, że przyjdą w niedzielę o godzinie, co prawda dziesiątej rano była zbiórka, ale bardzo się cieszę. Zobaczcie proszę. Troszeczkę musiałem tutaj podpowiedzieć, bo to naturalne, jeśli chodzi o, o wysadzenie roślin. No to powiem wam tak, wszyscy mieliśmy doskonałą frajdę, był to fajny, fajny, fajny event. Spójrzcie proszę, tak są rośliny posadzone. Przyznam szczerze, że dałem wolną rękę, ponieważ bardzo mi zależało na tym, żeby, żeby krzewić tą kulturę zieloną. Jest tu ponad dwadzieścia bylin, w zasadzie są tylko i wyłącznie byliny, nie ma roślin jednorocznych, właśnie z uwagi na, na łatwiejsze prowadzenie takich skwerów, ponieważ no, byliny, wiadoma sprawa, jak wysadzimy, no to przez kilka lat cieszymy się pięknymi, pięknymi, pięknymi nasadzeniami. Tutaj są formy takie, bym powiedział, tak jak tutaj panie chciały, sąsiadki, mieszkanki tych, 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 tych przynależnych kamienic czy przynależnych domów. Tak jak mówiłem, sadzimy tak jak nam dusza, dusza podpowiada. Było dużo ludzi, którzy mają pojęcie również o sadzeniu roślin, a więc tym lepiej. Słuchajcie, no spójrzcie proszę, jak pięknie są te rośliny wysadzone. Tutaj mamy łubiny, mamy, mamy maki, mamy chabry. Słuchajcie, no będzie, będzie, będzie mnóstwo, mnóstwo pięknych roślin i na pewno będzie to, to wszystko cieszyło oko. No spójrzcie, tutaj mamy takie kamienice, więc będzie miło ludziom się żyło, jak te kwiatki wszystkie zakwitną. Firma Legutko ufundowała nam te wszystkie piękne rośliny, ale również przygotowali takie kwietne prezenty dla mieszkańców, z czego bardzo się cieszę i bardzo, bardzo, bardzo po prostu dziękuję.
Myślę, że wielkie podziękowania należą się mieszkańcom za to, że w niedzielę rano chcieli po prostu przyjść, uczestniczyć w tych, w tych warsztatach. Było dużo śmiechu, było, było naprawdę fajna rodzinna atmosfera, z czego się bardzo cieszę. Dziękuję, dziękuję Wam mieszkańcy, że byliście, że mnie wsparliście. W zasadzie to wszystko jest dla Was, ale bez Was nie byłoby nic. Bardzo dziękuję. Ja dzisiaj już się żegnam. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.